Po raz pierwszy orszak pojawił się rok temu, kiedy przemaszerował przez Park Oliwski, kończąc swą wędrówkę w Katedrze Oliwskiej, gdzie został przyjęty przez metropolitę gdańskiego arcybiskupa Sławoja Leszka Głódzia.
Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę.
W imieniu księdza arcybiskupa metropolity gdańskiego życzę panu prezydentowi, wszystkim tutaj zebranym, organizatorom, trzem mędrcom i wszystkim tu obecnym życzę błogosławieństwa Bożego na cały nowy rok, żebyśmy tak jak ci trzej królowie, jak ci trzej mędrcy potrafili szukać Pana Jezusa, znaleźć Go i świadczyć życiem o prawdzie Jego Ewangelii. Wszystkim na nowy rok szczęść Boże!
To jest piękne, że przez te święto też się zbliżamy do nas, naszych braci ze wschodu, czyli chrześcijaństwa wschodniego. W ten sposób możemy odczuć jedność, trudną jedność, ale jedność w różnorodności. Wszystkiego dobrego. I dziękujemy pomysłodawcom i organizatorom, czyli Stowarzyszeniu Fregata, Stowarzyszeniu Społeczny Urząd Miejski i wszystkim ludziom dobrej woli. I przede wszystkim Wam, że przyjęliście to zaproszenie, bo gdybyście nie przyjęli, wszystkie te wysiłki poszłyby na marne. Dziękujemy Wam za to.
Nadszedł czas, aby ruszył już tradycyjny pochód Trzech Króli, wkraczających dumnie do Gdańska na pamiątkę wielkich wydarzeń sprzed ponad dwóch tysięcy lat.
Cześć wam i chwała! Idźcie za gwiazdą pokłonić się Bogu! My też chcemy się pokłonić Królowi świata, lecz zły Herod trzyma nas w niewoli! Dobrzy ludzie, weźcie nas ze sobą! Razem pójdziemy powitać dzieciątko! Uwolnijcie nas od Heroda!
Dokąd zmierzacie, królowie? Zatrzymajcie się u mnie! Jadła i uciech wam nie zabraknie! Zapraszam! Zapraszam!
Idą oddać pokłon królowi, który się narodził, panie.
Jakiemu królowi? To ja jestem królem. Gadaj zaraz, o co tu chodzi. Dokąd zmierzają królowie? Dokąd zmierzają te tłumy?
Słyszałem, że w Betlejem narodzić się ma dziecię, które będzie władcą świata. Tak bowiem księga mówi.
A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichszy spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
Dajcie się tam i wypytajcie starannie o dzieci. A gdy, mi, gdy je znajdziecie, powiedzcie mi, gdzież są, abym i ja mógł udać się tam i złożyć im pokłon. <laughs> Ale ich oszukałem. <laughs> Straże! Do mnie! Śledzić ich! Pozabijajcie wszystkie dzieci! Powyżynać wszystkie niemowlęta! Tylko <laughs> jestem królem!
Królu życia, jako pierwszy składam Ci hołd w imieniu wszystkich ludów Europy. Królu życia, chroń nasze życie, chroń życie naszych dzieci. Strzeż nas, naszą godność, a także chroń nas przed szatanem.
Hołd składa jego cesarska mość Melchior. Okazja, aby Boga poznała Azja.
Królu, który otwierasz bramy nieba, przybywam oddać Ci hołd i daruję Tobie kadzidło, jako dowód, że królestwo Twoje zawsze będzie wieczne. I Ty, Józefie, opiekunie króla, przyjmij pokłon, który składają Ci wszystkie odległe narody Azji.
Hołd teraz złoży jego szlachetność szejk Baltazar. Afryka szuka Boga.
Królu, Ty, który zwyciężasz śmierć, przychodzę oddać Ci pokłon i podaruję Ci mirrę na znak, że kto w Ciebie wierzy, nie zazna śmierci na wieki. I Ty, Matko Króla, proszę przyjąć hołd, jaki składają wszystkie ludy Afryki.
Radość, bo jest wraz z nami Syn Boga żywego. Dobra nowina dla całego świata.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.